Siemaneczko, ziomeczki, witam w kolejnym odcinku z... To raczej jest pierwszy odcinek. To jest taki bardziej informacyjny. Przepraszam, że nie nagrałem openingu, ale dzisiaj robiłem opening z moją siostrą. Niestety myślałem, że wszystko się nagrywa, ale nic się nie nagrywało. Telefon mój jakoś nagle przestał nagrywać i nic się nie nagrało. Ale chcę wam tylko coś pokazać, co mi dropnęło. Gotowi? Patrzcie. Wiem, że to jest jakiś nóż z hakiem, nie? Ale no po prostu jest przepiękny. 139 euro. Myślę, że się opłacało. To są w ogóle rzeczy, które mi dropnęły. Jakieś gówno takie. Tylko na niebieskim, oprócz tego i tego. To jest wszystko na niebieskim. StatTrak, fajnie w ogóle, ile? 1 euro. Ale nieważne. To jest po prostu, to są Feniksy. To jest to, co po prostu mnie cieszy niezmiernie. To jest jakieś odznaki ten. Okej. To jest warte 5 setnych centów. What the fuck? To w ogóle wystawia? Serio? No nic, ale oferty wymiany. Holy shit. Dobra, więc tak. Tyle wam chciałem pokazać ten nożyk. Bardzo ładny. Tylko przeniesiemy, nie da się. <sighs> Więc tak, w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania. Oczywiście po więcej filmików. Przepraszam, że tu jest Warzone, to jest laptop mojego taty. Minecraft, kiedyś jeszcze grałem z kolegą, więc w tym odcinku to było na tyle. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania. Dzięki, cześć.